Wiersz pod tytułem Kartka z pamiętnika córki, autorka Danuta perier Teraz córka pochyla się nad starą matką. Cienie przeszłości iskrzą wspomnieniami. Powietrze przesączone zapachem leków pobudza apetyt na nieśmiertelność. W starej głowie poukładane życie. Demoluje współczesny świat. Trzeba znowu posprzątać bałagan, wzdycha córka. Wzajemnie uzależnione, z kodem w genach, próbują uwolnić się od siebie na krótką chwilę. I ponieważ nie jest poszkodowana, to jeszcze drugi przytomnik. Bez tytułu. Już jest krócej, jak bez tytułu. Błogosławione chwile ciszy tam, gdzie za dużo słów mało miejsca na myślenie. Dziękuję.